Dawno, dawno tymu, za siedmioma chuj, za siedmioma zekami w okolicach Gubałówki mieszkał Tomisław Apoloniusz Curuś Bachleda Farel, jak ten piecyk z dmuchawą. Pewnego dnia Tomisław wyszedł na halę i pomyślał: Kruca fuks, dość, ile można wpierdalać łoscypek? Ani to dobre, ani śwarne, a jakie drogie jebane. No i sracka murowana, toć to gołymi łapami ugniotane, zeby to jeszcze z krowiego mleka było. A weź tu odróżnij barana od łowiecki. Stąd ten słonawy posmak, tfu, ôhydne. Co te turysty w tym widzą? Podczas gdy Bachleda zajadał się łoscypkiem, smród baraniego nabiału niósł się po ôkolicy. Nawet pod wiater jebało napletkiem hej. Bekasy nie wytrzymały, fetor przepłoszył je z terenów lęgowych. Ryby w morskim łoku zdechły, a w czarnym stawie zdechły. Niedźwiedź Gąsienica łobudził się ze snu zimowego i łod razu poszedł pod prysznic. Lecz to nie tylko łod niego tak popało, niby po kąpieli smród bełta i gówna ustąpił, ale przez to woń łoctówy stała się jeszcze bardziej nieznośna. Lecz specyficzny zapach łobudził nie tylko misia. Łobudził też żądze. Łobrzydliwe homoseksualne żądze. Śniezny kockodan, przez niektórych nazywany też Yeti, dostaje smergla, gdy pocuje woń fiuta, hej, tak się składo, że łoscypek pachnie toż samo. Bestia normalnie żywi się owocami, ale łocet budzi w niej zboczenie. Tamtej nocy zeszła z wierchu na halę wiedziona zapachem rozporka. Nieświadomy nicego Bachleda Farel zajadał właśnie syr. Pierwsze razy posły w dupę, hej. Little Boy małpy rozdupcył Hiroshimę Bachledy. Potem Kotkodan założył strapona Big Ben i dzwonił jajami o brodę Curusia. Koszmar małpy trwał kilka dni. Bachleda nie chciał puścić. Donosił tylko sprzęty, od których małpie robiły się wielkie łoczy. Yeti nie wytrzymał, gdy Bachleda przyniósł słoik. A gdy słój pękł, a Bachleda zabronił wzywać karetkę, tylko kazał nagrywać dalej. Małpa zwariowała i grasuje po okolicy po dziś dzień. A film ze słoikiem dostępny jest w sieci.